Cześć, słuchajcie, witam, dzień dobry. Chciałbym tutaj dzisiaj z wami przedyskutować, chciałbym omówić ostatnią sytuację z meczu Real Madrid-Bayern Monachium. Ja uważam, że fajny moment na to, żeby to omówić, ponieważ kontrowersji jest tak dużo i tak dużo różnych różnistych opinii sędziów, byłych, obecnych, komentatorów, znawców, a ja przedstawię swój punkt widzenia na tą sytuację. I dlatego też zapraszam wszystkich do wspólnej rozmowy. Czekam na wasze komentarze, na wasze zdania, na wasze opinie, a także zapraszam na mój kanał na Twitchu, tam też chciałbym takie rzeczy poruszać więcej z innych meczy, z waszych meczy, może wy gdzieś graliście, macie jakieś analizy wideo, o których możemy sobie porozmawiać i o których chcielibyście coś zapytać, czy pomoc przy treningach indywidualnych, zespołowych, podpowiedzi, służę pomocą. A przejdźmy teraz do tego, co chciałbym przedstawić. Słuchajcie, na początku ta sytuacja, mamy ujęcie. Pytanie zawsze jest pierwsze, czy był spalony, czy nie, bo to jest przede wszystkim zasadnicza uwaga. Z mojego punktu widzenia, patrząc teraz tutaj na tą sytuację, jest to bardzo ciężkie do ocenienia i rozumiem sędziego liniowego, który podniósł chorągiewkę, miał do tego prawo. Nie rozumiem też decyzji Marciniaka, który nie puszcza tej sytuacji do końca, tylko gwiżdże. Uważam, że powinien ją puścić, ale nie zgodzę się, że tu zostały popełnione dwa błędy, bo jest dużo w sieci jest informacji, zostały dwa popełnione błędy. Pierwszy błąd właśnie, że została podniesiona chorągiewka, a Szymon Marciniak zdecydował się gwizdnąć, gdzie powinien to zostawić, żeby akcja szła dalej. Natomiast kolejna sytuacja, kolejna błąd, który został oskarżony o to, że Pasego padła bramka. Nie zgodzę się. Niestety nie zgodzę się, bo to, co się wydarzyło później, naprawdę wygląda inaczej niż tak wszyscy oceniają. Pierwszy błąd, zgodzę się, nie wiem, czy sytuacja nie powinna być puszczona, ale sytuacja nie została puszczona, tak? Został gwizdek. W tym momencie, zobaczcie, Lunin nie reaguje już na strzał całkowicie, bo jest gwizdek. On jakby nie bierze udziału w tej grze. Więc nie jestem w stanie powiedzieć, czy ta bramka wpadłaby, czy by nie wpadła. To jest kolejne gdybanie. Co by było gdyby? Na podstawie gdybania nie możemy stwierdzić, że Bayern Monachium został okradziony z bramki. Został okradziony z sytuacji podbramkowej. Zgadzam się. Ale czy z bramki? Strzał był moim zdaniem za słaby. Moim zdaniem strzał był przede wszystkim za słaby na to, żeby ocenić, czy ta bramka by wpadła. Ja uważam, z punktu widzenia ustawionego bramkarza, nie wiem, czy znajdę tutaj inną kamerę. Uważam, że nie. Że bramka by nie wpadła.
Uważam, że bramka w tej sytuacji by nie wpadła. I możemy się tutaj teraz kłócić, możemy teraz tutaj dyskutować, gdybać. Tutaj, czy był spalony? Nie, zaraz dowiemy się, ale zobaczcie. Jest gwizdek, zobaczcie, co robi Lunin. Stoi. On już całkowicie postawa wyłączona z koncentracji, z decyzji o dalszej gry, więc nie możemy stwierdzić, że bramka by wpadła. Strzał był w środek bramki. Popatrzmy to jeszcze raz. Zobaczcie. Spalony. Zaraz to sprawdzimy. Sytuacja. Bramkarz stoi, piłka leci. Czekajcie, cofniemy kawałek jeszcze. Zobaczcie, jeszcze raz skupmy się na strzale, tak? Zaraz spróbuję zatrzymać. Przecież strzał leci obok Lunina, który nie reaguje. Przed chwilą miał postawę, zobaczcie. Jeszcze raz. Tu, zobaczcie, chorągiewka jest podniesiona, gwizdek. Lunin jest wyłączony z gry, całkowicie. Stoi, dopiero przy strzale, wiadomo, reakcja na strzał, nawet na treningu, bramkarz reaguje, jest obok niego. Nie uważam, że z tego padłaby bramka. Jeżeli chodzi o spalonego, przyjrzymy się, moment podania. Uważam, że jeszcze jest o ułamek sekundy, jeżeli chodzi o podanie, powinno być cofnięte, bo ta piłka już jest w ruchu, a powinien być moment podania, ale okej. Zakładamy, że wtedy zawodnicy byliby jeszcze z tyłu. Tak? Następnie mamy analizę. Zobaczcie, przybliżenie, wszystko fajnie pokazane. I co? I co? To są milimetry. Zgodzę się, że nie było spalonego. Ale sędzia, podejrzewam, widział dwóch wysuniętych zawodników. W tym momencie popełnił błąd. Nie było spalonego. Zgadzam się. Ale czy to jest sytuacja, w której Marciniak popełnił ogromny błąd? Znamy historię piłki, znamy historię sędziowania. Uważam, że nie. Że to nie jest aż taki wielki błąd, żeby go aż tak mocno krytykować, aż tak mocno wsiadać, bo skandali, jeżeli chodzi o sędziowanie, było wiele i wiadomo, że zawsze będzie sytuacja taka, że będzie o tym najgłośniej ze strony zespołu, który został skrzywdzony. Ale znów stwierdzę kolejną rzecz. Piłka, mecz trwał 113 minut.
Bayern miał wystarczająco czasu, żeby strzelić bramkę. Nie jedną, nie dwie i nie stracić, a przynajmniej tej pierwszej nie stracić. Mogą obwiniać sędziego, mogą szukać winnych dookoła, aczkolwiek uważam, że ta sytuacja, gdyby została puszczona, nie byłoby bramki. Dzięki za ten krótki filmik. Zapraszam na mój kanał na Twitchu i do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, hej.